Dwa kolejne albumy z serii komiksowej Valerian autorstwa Pierre'a Christin do rysunków Jeana Claude'a Mézières. Album siódmy i ósmy. Album siódmy nosi tytuł Na fałszywych ziemiach i został opublikowany w latach 76-77. W odcinku tym Valerian przenosi się do Indii czasów kolonialnych, gdzie podczas szturmu armii brytyjskiej wdziera się do pałacu Maharadży, zabija go, po czym próbuje uciec, ale zostaje zastrzelony. Chwilę później pojawia się w londyńskim klubie jako angielski dżentelmen. Usiłuje skontaktować się z Laureliną i znów traci życie. Podczas trzeciej próby ląduje w San Francisco roku 1895, ale efekt jest ten sam co poprzednio. Gdy pojawia się w jakimś francuskim miasteczku z epoki, zostaje z miejsca zastrzelony. Valerian, którego stale zabijają, nie jest jednak prawdziwym Valerianem, ale jedną z wielu jego kopii. Przewidziane na 3 godziny życia klony podróżują po asteroidach, będących rekonstrukcjami różnych okresów historycznych, próbując wykraść dane pozwalające na zlokalizowanie ich twórcy. Kolejna próba powrotu do Francji jest tak samo nieskuteczna, ale pozwala namierzyć szalonego konstruktora. Ostatnią jego rekonstrukcją jest pierwsza wojna światowa. Zwierzchniczka Laureliny Jadna podejmuje wyzwanie i posyła do walki wszystkich Walerianów, włącznie z oryginałem. Spotyka też twórcę sztucznych światów, który tłumaczy jej motywację stojącą za jego tworami. Laurelina odnajduje prawdziwego Waleriana i po kłótni z Jadną razem z przyjacielem udaje się na odpoczynek na jedną z asteroidów, rekonstruującą Francję końca XIX wieku. Starsi czytelnicy mogą pamiętać ten album z 28-stronicowego fragmentu, który pojawił się w 1984 roku w gazecie Świat Młodych pod tytułem Kosmiczne fanaberie. Wspomniałem już, że kolejne odcinki Valeriana stają się coraz bardziej niejasne. Ten odcinek, mam wrażenie, nawet po kilkakrotnym przeczytaniu może nas nieźle zbić z tropu. Mnie osobiście zajęło kilka dobrych lektur, by wreszcie, mam nadzieję, poukładać to sobie wszystko w głowie. Cały ten motyw Valeriana, który pojawia się stale w różnych epokach i ciągle ginie, by pojawić się znowu, przypomina grę komputerową. Zwłaszcza widoczne jest to w dwóch ostatnich scenach we francuskim miasteczku, kiedy wiedza o tym, gdzie jest ukryty napastnik z karabinem, pozwala bohaterowi przejść do kolejnego etapu. Przy czym pamiętajmy, że komiks powstał w roku 1976, czyli zdecydowanie wyprzedził swoje czasy.
Głównym tematem komiksu jest konflikt ideologiczny pomiędzy Jadną i Laureliną, które reprezentują odpowiednio nowoczesność i staroświeckość. Laurelina nie potrafi przejść do porządku dziennego nad kolejnymi śmierciami Valeriana, chociaż wie, że to tylko rodzaj gry. Jadna z kolei jest bezrefleksyjnie zafascynowana technologią. Wyśmiewa staromodne podejście Laureliny do mężczyzn i zdaje się nie posiadać żadnych uczuć. Laurelina przez cały czas pozostaje w defensywie. Musi słuchać rozkazów i akceptować nieuchronność nowego. Na koniec otwarcie przeciwstawia się szefowej, zarzuca jej i konstruktorowi papierowe traktowanie historii i to, że lepiej żyć teraźniejszością niż fikcją, po czym, i tu daje o sobie znać cała przewrotność autora, na wakacje zabiera swego Valeriana do jednego ze sztucznych światów, czyli nie ma ucieczki przed technologią. Wizualnie album ten jest niezwykłym technicznym majstersztykiem, przy czym zamiast tradycyjnego science fiction otrzymujemy zdumiewające w swych szczegółach rekonstrukcje różnych historycznych epok. Ten otwierający całość szturm armii brytyjskiej zapiera dech. Jeżeli wcześniej Mézières miał pewne problemy z rysunkami dynamicznymi, tu nagle tych problemów się pozbywa. Ten rysunek ukazujący nam, że świat, na który patrzymy, znajduje się na dryfującej w kosmosie asteroidzie, jest po prostu mistrzowski. Zwróćmy uwagę na to, jak artysta odtworzył w tym miejscu dawny Londyn. Każdy rysunek zdaje się być małym dziełem sztuki. Widok planety konstruktora przywodzi na myśl niemożliwe dzieła Eschera. Równie bezbłędny jest ten obraz wojny w okopach, a siedziba konstruktora zdumiewa przestrzenną wyobraźnią. Album ósmy nosi tytuł Bohaterowie Równonocy i został wydany w roku 1978. W odcinku tym po dwóch albumach, w których oglądaliśmy głównie Laurelinę, centralną postacią staje się ponownie Valerian. Zostaje on wysłany jako reprezentant rasy ludzkiej na planetę Simlanę, na której organizowany jest tradycyjny wyścig do zapłodnienia najwyższej matki. Ludność Simlany cierpi bowiem na bezpłodność i zamieszkują ją wyłącznie starcy. Valerian staje do rywalizacji z trzema innymi herosami. Wojownikiem przybyłym z Krahanu, cyborgiem pochodzącym z Burgnów oraz mędrcem przysłanych z Malamumu. Cała czwórka rusza do wyścigu, próbując dotrzeć na Filenę, wyspę dzieci. Przechodzą przez niezliczoną ilość prób, by wreszcie dotrzeć do celu, gdzie czeka ich ostatnia próba. Każdy musi przedstawić wizję przyszłości, jakiej życzy Simlanie. Z wszystkich wizji to ta Valeriana przypada najbardziej do gustu najwyższej matce i to on zostaje zaproszony do spędzenia z nią nocy.
Zniecierpliwiona długą nieobecnością partnera Laurelina rusza na jego poszukiwania. Odnajduje tłum jego dzieci i jego samego, którego całe doświadczenie przemieniło w Liliputa. Zabiera go ze sobą, ale zwleka z przywróceniem go do normalnego rozmiaru, zazdrosna o to, co się stało. Wyścig do zapłodnienia Najwyższej Matki, którego efektem będzie morze dzieci, został parę lat później zaczerpnięty przez Jodorowskiego do jego Incala. Przy czym jego wizja tej sytuacji skupia się bardziej na absurdalnej stronie całego przedsięwzięcia. W ujęciu Kristena jest tu trochę więcej powagi, chociaż nie brakuje satyrycznych elementów. Na przykład tych bohaterów, których przysłano z najodleglejszych zakątków wszechświata w celu uratowania planety, witają wyzwiska ze strony sceptycznego tłumu jego mieszkańców. Prezentacja głównych aktorów widowiska kończy się zniszczeniem dużej części placu defiladowego, a popisy Valeriana kwitują okrzyki oszust, podczas gdy jeden z obecnych krzyczy trochę słabo. Trzech konkurentów Valeriana reprezentuje trzy możliwe kierunki rozwoju ludzkości. Pierwszy wojownik to militaryzm, drugi cyborg jest przedstawicielem postępu technicznego, trzeci mędrzec to duchowość. Każdy na swój sposób pokonuje kolejne wyzwania fizyczne, ale gdy przychodzi do przedstawienia ostatecznych konsekwencji reprezentowanych przez nich ideologii, każdy z nich kompromituje się na swój sposób. Widzimy, że militaryzm prowadzi do podbojów, ale także do tyranii. Technologia spowoduje koszmar odczłowieczenia, a duchowość i odrzucenie cywilizacji niechybnie doprowadzi do ascezy, która też chyba nie każdemu będzie się podobać. Wszystkie te ideologie mają tę wspólną wadę, że nie zadowolą wszystkich i nie uszczęśliwią tak naprawdę nikogo. Dlatego Valerian ze swą niechęcią do ideologii, libertariańskim podejściem do życia zwycięża. Wizualnie odcinek ten przypomina chwilami bardziej album z rysunkami niż tradycyjny komiks, bo wiele to rysunków pozbawionych tekstu. Jak widok na te planety, z których pochodzą czterej śmiałkowie. Rysunek Simlany jest typowy dla Mézirier, ale nie osiąga poziomu artystycznego poprzedniego albumu. Architektura wzorowana jest na klasycyzmie oraz rzymskim ołtarzu ojczyzny, co zapewne ma swoje znaczenie, bo mamy starożytność z wyraźnym elementem totalitarnym. W pewnym momencie pojawiają się dwustrońcowe plansze, ale mam wrażenie, że nie jest to stylistyka, która szczególnie pasuje do autora. Podobnie jest w tym miejscu, gdzie walka herosów zaczyna wyglądać niemal marvelowsko. Natomiast wizje przerażających przyszłości robią duże wrażenie. Są to rysunki, które wymownie przemawiają do nas bez słów, a często na przekór tym słowom. Podobać się może ten pałac Najwyższej Matki, jak również sama Najwyższa Matka w tej onirycznej wizji.